Mędrcy zastali Jezusa, Józefa i Maryję. Maryja jest dla nas gwiazdą zaranną, jest gwiazdą morza, jest gwiazdą ewangelizacji, a zatem niech ona nas prowadzi w tym orszaku jubileuszowym.
Serce człowieka, Bóg na ciebie czeka. A teraz ruszamy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Ja dawno nie wieczerzał.
Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży. Jak miła to nowina, już wiemy, gdzie dziecina. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. Że Panna czysta, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się,
<clears throat> a z nim cała Jerozolima.
Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim.
Jam jest Kacper. Wyruszyłem z kontynentu europejskiego szukać dobra. Gwiazda wskazała mi drogę. W trakcie długiej podróży z Europy do Betlejem odkryłem, że to Ty, Boże, ukryłeś dobro w ludzkim sercu i że to dobro dzięki Tobie może być wydobyte z ludzkiego serca. Dziękuję Ci.
Jam jest Melchior. Wyruszyłem z dalekich krańców Azji w poszukiwaniu prawdy. Gwiazda wskazywała mi drogę. W dalekiej podróży do Betlejem odkryłem, że to Ty, Boże, dałeś ludziom rozum zdolny poznać prawdę i że tę prawdę możemy odkrywać, studiując Twoje słowo zapisane w księgach. Dziękuję Ci. Przynoszę Ci to kadzidło, bo Ty jesteś królem i Tobie należy się chwała od całego stworzenia. Przynoszę Ci je także dlatego, abym będąc mędrcem mógł przekazać całą chwałę na Ciebie, mój Boże.
Jam jest Baltazar. Przybyłem z kontynentu afrykańskiego, aby szukać piękna. Gwiazda wskazywała mi drogę. W podróży z dalekiej Afryki do Betlejem odkryłem, że to Ty, Boże, pozwalasz człowiekowi poznawać piękno, pozwalasz poznawać człowiekowi piękno stworzenia, przyrody. Dziękuję. Dziękuję Ci. Przynoszę Ci mirrę, pachnące zioła, symbolizujące cierpienie. To Ty jesteś królem, a stałeś się naszym sługą. Cierpiałeś za nas, abyśmy mogli być zbawieni. Przynoszę Ci mirrę również dlatego, abym potrafił i ja służyć drugiemu człowiekowi i stał się osobą o pięknej duszy.
Król Baltazar złożył nowonarodzonemu Bogu człowiekowi mirrę, symbol wypełnienia proroctw mesjańskich i zapowiedź śmierci Zbawiciela.
O Dzieciątko Boże i Maryjo, Matko Jego, o święty Józefie, patronie wszystkich pracujących, przynieśliśmy Wam dary, wydobyty przez nas węgiel i prosimy, przyjmijcie to i powstające z niego światło. Niech prowadzi nas do Jezusa, który jest prawdą, drogą i życiem.
Błogosławieństwo niech ogarnie nasze domy, nasze rodziny w tym nowym roku 2022. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nadziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.